O, dzień dobry. Nie, no nie jest dobrze. Plany filmowe pozawieszane, nic się nie kręci, w sumie aktorzy nie mają nic do roboty, teatry nieczynne, telewizje puszczają same powtórki, jest nieźle. Ja to przynajmniej czuję się troszeczkę jak na planie filmowym, bo mieszkam teraz w kamperze, ale koniec, koniec dyskusji o zarazie, o epidemii, o koronawirusach, po prostu o tym, ile osób ozdrowiało, ile osób zachorowało, ile osób zmarło. Nie, nie, nie. W tym nagra- nagraniu słowa o tym nie mówię. Koniec. Teraz porozmawiamy o czystym aktorstwie, prawda? Najważniejsze w aktorstwie są oczy. Oczy, które wyrażają naszą duszę. To właśnie przez oczy widzimy, co aktor czuje, co aktor myśli. To jest najważniejsze w zasadzie są oczy. I teraz skupimy się na tych oczach, prawda? Ja myślę, że dobrze byłoby wyszczególnić jakoś te swoje oczy z twarzy, dlatego wezmę, założę sobie maseczkę. O, prawda? O, tutaj maseczką zasłonię sobie resztę twarzy. O, i skupimy się tylko na oczach. I teraz widzimy te oczy, prawda?
Widzimy w tych oczach, czasami widzimy w tych oczach strach. Widzimy w tych oczach czasami smutek. Wielki smutek. Bardzo.
Słabo widać, w zasadzie to sobie pomożemy troszeczkę. Ja sobie wezmę tutaj, żeby w tych oczach musi być czasami widać jakiś błysk. Jakiś błysk, prawda, światła.
O, i teraz mamy w oczach błysk światła, prawda? I to oko teraz nam pracuje, oko nam gra. I w oku wszystko widzimy, prawda? I widzimy niezadowolenie. Widzimy jakieś podniecenie, jakieś takie skrajne, większe lub mniejsze podniecenie, prawda? I czasami się zbliżamy do jakiegoś pocałunku i w tych oczach czujemy miłość, miłość, która u nas cała pracuje i znowu, i znowu, znowu w tych oczach.
Zaraz. Przepraszam, muszę, muszę, przepraszam bardzo, muszę iść do toalety. Przepraszam bardzo. To, tak, przepraszam.